Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Katarzyna Niekowal, jestem psychologiem. Chciałam z Państwem omówić dzisiaj kwestie dotyczące negatywnych konsekwencji, z jakimi przyszło się zmierzyć dzisiaj dzieciom wracającym do szkoły, oraz omówić sposoby i techniki, jakie mogą Państwo zastosować, aby wspomóc swoje pociechy. Aktualna sytuacja, z którą przyszło się zmierzyć, wymaga uruchomienia specjalnych technik, o których postaram się przystępnie opowiedzieć. Przede wszystkim chciałam omówić aspekt straty. Część osób, dzieci i młodzieży doznało straty w czasie pandemii z powodu koronawirusa bądź też innych przykrych okoliczności. Straty rozumianej jako śmierć bądź chorobę osób bliskich oraz straty w innej postaci, takiej jak utrata pracy przez rodziców lub związana z tym przeprowadzka, izolacja od kontaktów rówieśniczych. Pacjenci, którzy już przed pandemią byli w kontakcie terapeutycznym, zaznaczają, że w 80% odczuli pogorszenie samopoczucia poprzez zachodzące zmiany mające związek z pandemią. Dzieci często doznały obciążających doświadczeń w samym domu. Mam tutaj na myśli przemoc domową pod każdym jej postacią, fizyczną, psychiczną. Wiele dzieci doznało zaniedbania własnych potrzeb, eskalacji konfliktów domowych, obniżenia poziomu funkcjonowania finansowego. Wiele dzieci odczuwało odpowiedzialność za i wpływ swojego funkcjonowania na możliwe zarażenie bądź też chorobę domowników. Mówię tutaj o nagłaśnianym przez media aspekcie, aby dzieci uważały na swoich bliskich, ponieważ poprzez swoje kontakty mogą narazić innych członków rodziny. To niewątpliwie negatywnie odbiło się na poczuciu bezpieczeństwa dzieci. Mam tutaj również na myśli niepewność, czyli taką przewidywalność tego, co wydaje nam się, że jest niezmienne. Dzieci, obserwując rzeczywistość pandemiczną, mogły skonfrontować się z faktem, że to, co było pewne i przewidywalne, może skończyć się z dnia na dzień.
Weźmy pod uwagę szkołę i aktywność z nią związaną. Dzieci zauważyły, że to, co jest związane ze szkołą i aktywnością szkolną, może diametralnie zmienić swoje oblicze z dnia na dzień. Znany schemat nie został zastąpiony innym, stałym i pewnym, stabilnym schematem. Przez wiele miesięcy sytuacja była zmienna i wielokrotnie modyfikowana. Dzieci raz wracały do szkoły, raz siadały znowu do nauczania online. Dzieci obserwowały również rodziców i ich zachowania, jak rodzice radzili sobie z obostrzeniami, czy respektowali nakazy i zakazy nakładane przez państwo, jak rodzice radzili sobie z kryzysem. Wszystkie te obserwacje, w zależności od tego, jak my, rodzice, radzimy sobie z trudnościami, mają wpływ na poczucie bezpieczeństwa i kształtowanie się autorytetu u dzieci. Kolejną ważną sferą, która skupiła negatywne konsekwencje, to przyjaźnie i relacje interpersonalne. Dzieci nie mogły dowolnie i zgodnie z własnymi potrzebami spotykać się i doznawać wsparcia rówieśników. Nie musimy biernie patrzeć na to, jakie konsekwencje przyniosła aktualna sytuacja. Myślę, że mamy na to wpływ bardzo istotny. I tutaj parę słów o tym, co Państwo jako rodzice mogą robić, aby wspomóc swoje dzieci. Przede wszystkim rozmowy. Może aż albo tylko, ale jest to bardzo istotny obszar. Chciałabym, żeby Państwo dali znać swoim dzieciom, że powrót do szkoły to istotna sprawa. Proszę nie umniejszać tego faktu, mówiąc, to nic takiego, dasz sobie radę. Wykażcie się Państwo zrozumieniem. Mówcie do dzieci, wy znacie je najlepiej. Bez narzucania się, bez niepokoju. Spokojnie po prostu stwórzcie przestrzeń do rozmowy i dajcie do zrozumienia, że w razie potrzeby jesteście. Czasami pójście na spacer, upieczenie razem ciasta, pomajsterkowanie w garażu daje większą możliwość i przestrzeń do rozmowy niż usadzenie dziecka twarzą w twarz i oczekiwanie wylewności. Proszę postarać się utrzymać systematyczność i taką regularność wspólnych aktywności. To zagwarantuje Wam przestrzeń do tego, że jeśli dziecko będzie miało potrzebę porozmawiać, będzie mogło do Was przyjść.
Następnym aspektem, który mogą Państwo zagwarantować dzieciom, aby ustabilizować ich funkcjonowanie i samopoczucie, to niezastąpiony sen. Jest to temat nie tylko na tą okoliczność, jest on ważny zawsze i myślę, że jest to fundament dobrego funkcjonowania. Dobrego pod względem psychicznym i emocjonalnym. Jakiekolwiek zakłócenia snu, niedobór snu manifestują się w trakcie dnia i funkcjonowania dzieci. Sen wpływa na nastrój, relacje, aktywność, nawet na samą odporność dzieci. Zdrowe nawyki w zakresie snu powinny obowiązywać zarówno w czasie, kiedy dzieci chodzą do szkoły, jak również w czasie, kiedy uczą się online. Przede wszystkim komfort, tak? Czyli każdy, kto próbował zasnąć z bólem głowy bądź katarem, zatkanym nosem, wie, że to nie jest łatwe zadanie. To są dolegliwości somatyczne, które mogą utrudniać zasypianie. Ale problemy psychiczne, takie jak lęk, obniżony nastrój, równie jak zaburzenia somatyczne mają wpływ i to niekorzystny wpływ na jakość snu. Aby zapewnić sobie komfort psychiczny, możemy spróbować dostosować naszą przestrzeń do tego, aby sen był jak najbardziej wydajny. Możemy zastosować progresywne techniki relaksacyjne, które obniżają poziom lęku, poprawiają nastrój, wyciszają. Możemy również zastosować techniki oddechowe mające bardzo podobne działanie. Jeśli wiemy, że dziecko nie może zasnąć, możemy zaproponować mu ciepły napój, oczywiście bez cukru, a tym bardziej bez kofeiny. Nasza codzienna aktywność, tak zwany styl życia, ma równie duży wpływ na jakość snu. Już sama dieta, ryż, otręby, produkty mleczne wspomagają produkcję enzymów, które wzmagają potrzebę, wzmacniają, tak, potrzebę snu. Jedzenie i napoje zawierające cukier działają wręcz odwrotnie. Ćwiczenia, aktywność fizyczna obniżają lęk i obniżają poziom stresu, przez co też korzystnie wpływają na sen.
Teraz jeśli chodzi o otoczenie, co możemy zrobić, aby stworzyć idealne miejsce do snu? Powinno być to oczywiście miejsce, w którym nie odbywają się inne aktywności. Mam tu na myśli higienę snu, czyli granie, oglądanie telewizji, jedzenie powinno odbywać się w odrębnych pomieszczeniach. Proszę być świadomym obecności gadżetów i elektroniki. Telefony, tablety, komputery, telewizja. To wszystko urządzenia, które niekorzystnie wpływają na jakość i wydajność snu. Ekrany emitujące tak zwane niebieskie światło działają supresyjnie na produkcję hormonu wspomagającego sen, czyli melatoniny. Aby uniknąć tego destrukcyjnego wpływu na sen, powinniśmy unikać używania tego typu urządzeń na minimum 2 godziny przed snem. Takie parametry jak światło, hałas, temperatura mogą być swobodnie regulowane i dostosowywane do naszych preferencji, aby zapewnić nam komfortowy wypoczynek. Są to parametry, które możemy swobodnie modyfikować poprzez ogrzewanie, klimatyzację, grubość pościeli, rolety, żaluzje, maska na oczy, a jeśli mamy bardzo hałaśliwych sąsiadów, to na przykład zatyczki do uszu. Dla swojego własnego feedbacku, jak przebiega sen, możemy stworzyć tak zwany pamiętnik snu. Co jeszcze mogą Państwo zrobić, aby poprawić komfort oraz funkcjonowanie swoich dzieci? Pokazać im, w jaki sposób radzić sobie z trudnymi sytuacjami, tak? Strategie radzenia sobie z trudnymi sytuacjami są to takie strategie, które każdy z nas używa na co dzień w sytuacjach, kiedy odczuwamy stres bądź obniżenie nastroju. Jedni doceniają pozytywny wpływ rozmów z bliskimi, inni uważają, że ćwiczenia fizyczne są w tej sytuacji nie do zastąpienia. Jeszcze inne osoby używają technik relaksacyjnych i oddechowych. Należy uświadomić dzieciom, że lęk i stres, chociaż są to negatywne emocje, są to takie same emocje jak każda inna. Mamy radość, tak, mamy smutek, podekscytowanie, ale istnieją też negatywne emocje, takie jak strach, lęk, żal, poczucie zagrożenia oraz stres. Musimy uświadomić naszym dzieciom, że nie da się przeżyć życia tylko na pozytywnych emocjach. Podajcie dzieciom przykłady, jak Wy Państwo radzicie sobie z trudnymi sytuacjami, jak radzicie sobie będąc w lęku i w stresie.
To Państwo dają przykład, jak radzić sobie z trudnymi emocjami. Jeśli dzieci obserwują Państwa niemoc, same nie poradzą sobie z własnymi problemami. Zachęcajcie, aby dzieci skupiały się na tym, co tu i teraz, a nie na tym, co będzie. Wybieganie w przyszłość, tworzenie możliwych scenariuszy może być obezwładniające. Dzieci niech starają się skupić na tym, na co mają wpływ, co mogą modyfikować swoim działaniem, co jest od nich zależne, a nie na tych rzeczach, na które wpływu nie mają. Możemy również zwrócić uwagę dzieci na te pozytywne aspekty ostatniej rzeczywistości. Możemy skupić uwagę na pozytywnych elementach doświadczonych podczas pandemii oraz tych pozytywnych elementach oczekiwanych, takich jak otwarcie ulubionych sklepów, możliwość spotkań z grupą rówieśniczą lub nawet zjedzenie w ulubionej restauracji bądź też kawiarni. Pamiętajcie Państwo, że to Wy jako rodzice uczycie dzieci na co dzień, jak rozwiązywać problemy, jak nawiązywać relacje z innymi ludźmi, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami i stresem, jak podchodzić do nowych wyzwań. Czy nowe okoliczności to problem, czy może nowe wyzwanie, w którym możemy się sprawdzić? Czy innym ludziom należy okazywać szacunek? Dzieci nie uczą się życia na wykładach, na prelekcjach. Dzieci uczą się efektywnego funkcjonowania od nas, od rodziców. Uczą się tego, obserwując nas w trudnych sytuacjach, obserwując, jak my radzimy sobie z trudnościami. Szkoła to przede wszystkim placówka edukacyjna i nie należy o tym zapominać. Jest to obszar edukacyjny, na którym faktycznie powinna rozwijać się współpraca z gronem pedagogicznym. Jeśli obserwują Państwo u dzieci problem na podłożu emocjonalnym, istnieje szereg możliwości, aby pomóc dzieciom i uniknąć takich sytuacji w przyszłości. Jednak ten obszar, o którym mówię, obszar pomocy psychologicznej, terapeutycznej, to odrębny obszar od szkoły. Mam tutaj na myśli przestrzeń terapeutyczną, taką jak poradnie, Przychodnie, gabinety specjalistyczne, w których mogą Państwo uzyskać pomoc dla swoich dzieci. Jeżeli mają Państwo wrażenie, że dziecko ma trudność w nawiązywaniu relacji, nie radzi sobie ze stresem, odczuwa lęk, czują Państwo, że Wasze wpływy wychowawcze nie skutkują, nie są efektywne, zalecam Państwu konsultację ze specjalistą, z psychologiem bądź pedagogiem. Dzieci to nie grupa o podobnych potrzebach. Każde dziecko potrzebuje indywidualnego wsparcia i podejścia. Proszę pamiętać, że wychowanie to nie spełnianie życzeń, lecz dbanie o potrzeby. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Pozdrawiam i życzę powodzenia.